Szanowni Państwo, Mateusz Morawiecki popisał się w weekend stwierdzeniem, że potrzebujemy silnej armii europejskiej. Jest to stwierdzenie zdumiewające, dlatego że przykład Ukrainy pokazuje nam, jak bardzo istotne jest postawienie na siłę i bezpieczeństwo związane z własnymi siłami zbrojnymi, jako autonomicznym instrumentem, którym można się posługiwać, by chronić swoje bezpieczeństwo. Ukraina dzisiaj pokazuje nam i wojna na Ukrainie pokazuje nam, jak bardzo determinacja do tego, żeby bronić swojego terytorium i zorganizowanej własnej armii jest potrzebne również do tego, żeby otrzymać wsparcie z zewnątrz. To jest klucz, to jest podstawa. Zdaje się Mateusz Morawiecki nie pamiętać o tym, kiedy mówi o armii europejskiej, że nie byłoby żadnego wsparcia i nie byłoby zmiany radykalnej o 180 stopni postawy chociażby Berlina w kontekście wojny na Ukrainie, gdyby nie fakt, że Kijów ciągle walczy. Gdyby Kijów nie walczył, to Niemcy dawno by już robili z Rosjanami rozmowy pokojowe, business as usual. Robiliby w dalszym ciągu tę samą politykę, którą kilkanaście lat temu, przez kilkanaście ostatnich lat prowadzili w stosunku do Federacji Rosyjskiej, budując gazociągi, zbrojąc tak naprawdę, umożliwiając te zbrojenia, umożliwiając atak na Europę Środkową Federacji Rosyjskiej. I w tym momencie wychodzi Mateusz Morawiecki i mówi o tym, że potrzebna jest silna europejska armia, która oczywiście największym jej komponentem, wkładem finansowym i decyzyjnym będzie kto? Republika Federalna Niemiec. Panie premierze, proszę spojrzeć w lustro, proszę spojrzeć na rzeczywistość i proszę przestać opowiadać głupoty i zająć się reformowaniem polskiej armii, naprawianiem polskiej armii, tak żeby była ona zdolna do tego, żeby stawić czoła potencjalnemu agresorowi.